Cześć, witam was bardzo serdecznie, kasztany, z tej strony Jedyy, słuchajcie, króciutka informacja. Dzisiaj godzina 20:00 na moim kanale jest live'ik Omegle z widzami, będzie bardzo fajnie, wczoraj było 1300 osób, mam nadzieję, że dzisiaj też będzie około 1000 cały czas. Subujcie kanał, nie puszczajcie się, bo to nieładnie, mam nadzieję, że wpadniecie, słuchajcie, bardzo wam dziękuję, że jesteście, po prostu wiem, że live miał być o 17:30, ale nagrywam taki odcinek, ponieważ jednak ten live będzie o godzinie 20, ponieważ no sprawy się skomplikowały i jednak o 20 robimy tego streama, strumyk, a o 17 znów nie dam rady, tak jak wam obiecałem, więc przekładamy na 20, tak jak jest codziennie o godzinie 20. Wpadajcie o godzinie 20 i dzięki, że jest tyle osób po prostu na moich streamach, bo no nie sądziłem, że moje live'y osiągną taką skalę. Gdyby ktoś mi to kiedyś powiedział w czasach gimnazjum, jak się ze mnie śmiali, że takie coś po prostu osiągnę, to bym ich po prostu wyśmiał. No ale no jest okej, jest okej. Do przodu jedziemy z tym kanałem, nie puszczajcie się, bo to nieładnie. I teraz taka sprawa, jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie szybko w komentarzu, czy po prostu wpadniecie o godzinie 20. Chcę zobaczyć, ile osób się mogę spodziewać, bo i tak jest 8 osób na osób. Jest bardzo dużo osób na tym po prostu live'ikach, tylko się boję, że teraz może być mniej, bo mówiłem jednak, że o 17:30 zrobię tego live'a. Więc trzymajcie się, nie puszczajcie się, kto się puszcza, ten lamus, wpadajcie godzina 20, linki do właśnie tego strumienia będziecie mieć podane w opisie, jak i również w komentarzach, tam wam zaspamię, przypnę pościg na górze, więc trzymajcie się, nie puszczajcie się, kto się puszcza, ten ciota jeszcze raz. Subujcie kanał, udostępniajcie kanał, godzina 20, widzimy się na live z Omegle z widzami, Omegle z widzami, jak kto woli. Zapraszam na grupę na Facebooku, na mojego Snapchata, trzymajcie się jeszcze raz. Z tej strony był Arkadiusz, cześć!